Cześć, jesteśmy na polu czosnku, tym razem to odmiana Uzbekistan. Jesteśmy z właścicielem pola, który w tym roku pierwszy raz stosował nasze aminokwasy.
Tak, pierwszy raz.
Ok? Jakie doświadczenie?
Doświadczenie jest takie, że poprawa i to znaczna jest po przymrozkach wiosennych.
Litr folium na hektar dodawany do zabiegu grzybowego. A jakbyś powiedział co nieco o tym polu i o swoich doświadczeniach z czosnkiem?
A klasa ziemi gdzieś druga, trzecia klasa będzie tutaj.
Mhm.
Coś takiego. Pierwszy rok tutaj jest czosnek na tym polu od gdzieś, nie wiem, dwudziestu lat może.
Po tych przymrozkach wyglądał dużo gorzej, nie? Bo on był taki mocno przerzucony.
Bardzo, bardzo, bardzo był przerzucone i liście były po prostu ob, y, takie obwiędnięte, nie na dół.
To, co widzimy tutaj, to podobnie jak na tym harnasiu, którego oglądaliśmy wcześniej, mamy ładnie zbudowany system korzeniowy. Roślina, pomimo tego, że widać uszkodzenia przymrozkowe, ale należy pamiętać, że tutaj było nawet minus osiem.
Minus osiem było, a kilka dni było minus cztery, minus trzy i to pod rząd i ostatnio było minus osiem było.
Mhm. No to tak naprawdę długo utrzymujące się przymrozki i na koniec jeszcze e, duża, niska temperatura kończy się tym, że te uszkodzenia są widoczne. Ważne jest to, że pomimo tego, że mamy te przerzucenia, widać stres na roślinie, że ona nam się buduje. E, za chwilę tak naprawdę jeszcze pewnie dwa liście i będziemy mieli pąk.
Tak, tak, i będzie trzeba obcinać.
Dokładnie. Roślina wygląda na bardzo zdrową, system korzeniowy jest w porządku. No tutaj go troszkę uszkodziliśmy, ale wybaczcie, nie mamy łopaty. Jak możecie spojrzeć na e, glebę, w jakiej on rośnie, to warunki nie są proste. To, co, na co chcieliśmy Wam też zwrócić uwagę, ta plantacja nie jest w żaden sposób nawadniana. Klasycznie, jak we wszystkich regionach Polski, mamy do czynienia z bardzo dużą suszą, więc czekamy na deszcz. Niestety ostatnie dni nie były najbardziej łaskawe. Nie było tutaj dużych opadów.
dziesięć minut.
dziesięć minut, czyli całe dziesięć minut deszczu. Miejmy nadzieję, że maj będzie bardziej łaskawy. No i jesteśmy ciekawi tak naprawdę, jak będzie wyglądało planowanie. Jak jeszcze planujesz dawać aminokwasy Agro-Sorb u siebie?
Do każdego później zabiegu grzybowego i na robaki, nie?
I dokładnie. Będziemy stosować Agro-Sorb Folium do zabiegów grzybowych i insektycydowych, a w momencie, kiedy zaczniemy zbudować część przeznaczoną do zbioru, czyli główkę, włączamy stosowanie Agro-Sorb, tak naprawdę L-amino plus C A, czyli aminokwasów z serii Agro-Sorb wzbogaconych o wapno, po to, żeby wzmocnić główkę, żeby ona była twardsza, mocniejsza i żebyśmy mieli więcej suchej masy. Obserwujcie nasz kanał, będziemy mieli tam wiele więcej materiałów, nie tylko z czosnku. Staramy się dostarczać Wam zawsze świeże informacje prosto z pola, więc zostawcie lajka, subskrybujcie nas, żebyście byli zawsze na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.